Eee... Ej, udało mi się! What the f... <laughs> Wow, zaraz, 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 bo to... To po prostu przekracza wszelkie e, granice, wszelkie po prostu... Pff, nie do... Mindfuck, jednym słowem. Okej, jakaś inna wróżka, tak, do niej przylecieliśmy, dała całusa Spyra w nohala i teraz Spyro jest Super Spyro, The Incredible Spyro i ma jakieś supermoce, tak? Dobra, już chyba ogarnąłem. Możemy kontynuować. Oh yeah! Now you're kicking ass with power! Spyro power, motherfucker! Wszyscy tu już są? A ten beat mi teraz tutaj, te klaskanie w sumie skojarzyło się z jedną nutą Jacksona. No ale to może tylko moja wyobraźnia. Ale to czemu to się poprzednio zamykało, to, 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 to coś, to... O rety, co się tu dzieje? No, jeszcze sporo przede mną widzę. Okej, chodźmy tu. Ciach, ciach. Jeny, nawet dwustu jeszcze nie zebrałem. A to też jakiś czarodziej. Bawił się z wichurami. To mi w sumie przypomina jednego wroga z gierki na N E S-a, Samurai Pizza Cats. Cycu, jeśli oglądasz, no to pozdro, nie? Razem nagrywaliśmy to kiedyś. Okej. O, żeż ty. W sumie nie wiem, jak mogłem pomylić czarodzieja z buką. Oczywiście mam na myśli tę bukę z Muminków, wiecie. Tą wrogą i straszną. No złaź, w tyłek ci chciałem wskoczyć, <laughs> Jezus. No ale jak widać można wszystko. No nie, Spyro is dead. Jak to zdech? No to my go chyba killim właśnie przed chwilą, no. Nie fajnie. O, ale to będzie fajne. Fajerwerki!
Okej. Nie widzieliśmy wybuchu. Trudno. Nic tu już nie ma? Łe. Lame. Tutaj zapewne nie dolecę. Ale tu chyba dolecę. Chyba. No. Ojej, znowu tamten z jajkiem. Kto ma jajka, ten ma władzę. Ta. Powiedziałbym coś teraz, ale mogłoby to być uznane za trochę szowinistyczne i takie tam, więc niech będzie, że nie powiem nic. Chodź tu! Wredoto! No. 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 Zaraz go złapię, spoko. A masz. Niedługo mi się cały pasek zapełni. Do samego końca, aż poza ekran będzie wystawał. Okej, zebrane tu wszystko, czy o czymś zapomniałem? Znaczy zapomniałem, czegoś mogłem, wiecie, nie zauważyć, przeoczyć coś mogłem. Ale chyba nie. Żadnego ukrytego przejścia, nic, nic. Z tej strony także. Także. No to możemy ruszać dalej. Tylko gdzie? Ej, wiecie co? Sprawdzę z tymi pszczółkami. Co to, co to jest, bo mnie to ciekawi w sumie. A, taki bajer. A mogę kierować? Mogę kierować? Nie, ale... Nice. Whee! Wow, za wysoko. Spokój. O, smoczek, nie zauważyłem cię. Cedric. Okej.
Try combining supercharge with jumping and gliding, and really explore the high caves.
Dobra, dobra. Help me! No. W sumie nazwa tego poziomu jest adekwatna, no. High Caves, no tak, no, wysokie jaskinie. No to teraz tu. Whee! No.
No dobrze, teraz gdzie znajdę resztę tych diamentów? Nie, te wróżki to naprawdę fajny patent. Nie wiem, czemu w kolejnych częściach ich nie było. Przynajmniej w tych na N E S-a. Na N E S-a, Boże. Na Pega... Pega... Na PlayStation! God! Chociaż możliwe, że w trójce były, no bo nie przeszedłem jej całej, z tego co pamiętam. No, nie przeszedłem całej. Ale w dwójce na pewno ich nie było. Trochę szkoda w sumie. Ale za to w dwójce była jedna wróżka, ale miała ona jakiś, no, charakter właściwie. Jakąś osobowość, bo te tutaj wróżki to no, no nie bardzo, no sorry. Co ja tu jeszcze przeoczyłem? O, tam nie byłem, tam nie byłem. A czy uda mi się doskoczyć w ten sposób? Chyba, chyba powinno mi się udać. Jeszcze sobie zapiszę tutaj. Save state, save all i ciśniemy. Hejo! No, okej. Znowu widziałem tego, tego skrzata. Masz kolejne jajko, co? Zaraz, aby nie spaść, to ja go załatwię w ten sposób. Ups. No. Oddawać diamenty. Jest tu coś jeszcze do zebrania? Jeny. No, jest motylek. Te wróżki mnie śledzą. Są wszędzie tam, gdzie ja. Nie wiem, czy mogę im ufać. A co, jak kiedyś mnie puszczą i spadnę? Albo mają jakieś inne wrogie zamiary? No, nigdy nie wiadomo. E, może tutaj coś jest jeszcze. A! Nie, ale ogólnie podoba mi się ten poziom. Jeden z, z takich ciekawszych. Całkiem rozbudowany nawet. I takie tam. A ciebie nie załatwiłem, no. A nie, załatwiłem. Gdzie to jeszcze są diamenty? No wiadomo, jak paru wrogów yy, pokonamy, to dostajemy te diamenty. Ale jeżeli już raz ich pokonaliśmy, to nie dostaniemy. Ach tak, tak, już wiem, już wiem, już wiem. Tu nie byliśmy. Ciach. I jeszcze tam na tych platformach co się kiwają.
Please do something about these green druids.
Wieżach znaczy, czy coś.
They insist on moving In sight.
Aha, fajnie. Za bardzo nie dosłyszałem, ale okej. Save. No, chodź tu. Nie, nie, nie! Up. I wszystko dobrze. Spokojnie, dzieci, nie musicie płakać. Nic Spyrowi nie jest, goddammit. Muszę poczekać na tej pierwszej wieży, jak będę. Kolumnie. Nie wiem, co to jest. No. Dobra. Hoja! Terminated. O tak. Będzie pięćset. Musi być. Nic nie widzę. Kamero! Nie atakuj mnie. Bo cię posunę. Znaczy przesunę. Okej, pięćset na pięćset. pięćset! Bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Na pewno wszystko? Tu nic nie było? Nie, nie było. Okej, no to możemy już stąd zmiatać. Gdzie tu jest ten? Return home. Tutaj. Fajowo.